Troszkę zapleśniała, ale co? 15 lat stała. Kurde. Jeszcze ma poduchę powietrzną. 88 rok. Ktoś dopłacił do poduchy, do sportów, a zaoszczędził hajs na klimie. Nowy zabytek za kwotę trzycyfrową. O, kod. Kurde, nie pamiętam kodu. No ale cóż, no typowo mamy minus 500 tysięcy stopni, czyli czujnik jest gdzieś, kunolisy poprzegryzały. Airbaga, ABS-a niestety kurde wyświetlacz nie wyświetla tak jak powinien, ale 253 tysiące przebiegu. To jest nowy samochód, kurde. Nowy. Oczywiście jest LPG, jakby inaczej w 3.0 silniku, żeby nie było LPG. Mamy oryginalne radyjko, zaraz spróbujemy wpierdzielić kod. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde. Kurde. Nie pamiętam, jak to się kurczę wpisywało. 4, 8, 2, 9, 8, 2, 9. Tu chyba? Tak. Działa. Działa wyposażenie. Wszystko oprócz szybera, bo tu jest coś wyprute. Nie działa szyber. Klika. Słychać, że klika.
Wszystko działa. O, siemano. Czemu to jest ciągle rozłożone, to ja nie wiem. Wycieraczki, kurde, działają. Zegary mają jakiegoś pierdzielca. A uspokoiły się. Postała znowu kilka dni z uchyloną szybą i się uspokoiła. Wcześniej było totalna masakra, litania problemów. O, tu oryginalnie po angielsku się wyświetla. Circuit Refroid, kurde, coś tam. Mod. To pewnie coś z motronikiem. Nie wiem, bo ogólnie to Kunolis poprzegryzał kable i na przykład nie załącza się gaz, ani pompa paliwa, tam kable od czujników podciśnienia były powywalane. O, chart, press, coś tam. I znowu notice, out, dupa Jasiu karuzela. No, generalnie już sobie do swojej czarnuchy z silnika przełożyłem parę części, w tym przepływomierz. Trochę jest wybrakowane. A był komplet. Delfin. Był komplet. To sobie wziąłem przepływomierz z tą gumą do siebie na razie. Tu leży mikser od LPG. Co to by dużo mówić. Silnik niedotykany od bardzo dawna. Wymieniałem w nim olej i go odpaliliśmy. Na benzynie podanej na... O, w środku silnik. Silnik nówka. Czyściutki. Czyściutki, wałki nie powycierane, nie porozpierdalane. Teraz spróbuję to ująć. O. Nówka. Wałki nie są porozpierdalane, nie są powycierane. No, przebieg robi swoje. Wszystkie plastiki są niepołamane, oryginalne. Zaślepki, kurwa, wężyki. Tutaj odczepione. O. Przez to kolanko podawałem paliwo w dolot, żeby ją odpalić. Nawet się kawałek przejechałem. 2 metry. W tył, w przód. W Velasie MSW 15 cali. Opony, kurde, 88 rok. Oryginalne. Butla. Już stelaż wymontowywałem. A się okazało, że butla jeszcze jest 3/4, prawie pełna. Zapas.
Kurwa. O. Siłowniki nie trzymają. Jest komplet narzędzi bez śrubokręta i jakiś tam dupereli, pierdółki jednej jakiejś. Nie. Tu czegoś nie ma, nie wiem co tu było. Pod spodem jest trójkąt. Jakaś ścierka. Tylko nie wygląda na oryginał niestety. Drewno drewniane. Nie plastikowe, tylko drewniane, oryginalne drewno. Trochę pleśń zaszła. Kierownica wyglądała tak samo, ale starczyłem przetrzeć ścierką i jest luksus. Tam też drewno, drewno. Chyba prawdziwe drewno. Schowki. Multum schowków. Popielniczki, zapalniczki. Oryginalna zapalniczka. Tu jest oryginalna zapalniczka. No i typowa popielniczka w siódemie. Widać, że używane było. Co poradzić. Lusterko leży tu. Jakiś wkręt. Ręczny nawet trzyma. Lepiej niż w mojej. Jest to dzielone na trzy światełko. Szyber właśnie, kurde, się nie otwiera. Nie wiem, nie będę się z tym bawił. Póki co. Domykanie szyb z kluczyka działa. Normalnie się zamykają. Lewa szyba przodu się nie otwiera. Zaraz zobaczymy. Cyk. O. Cacy. Fajny nabytek. Podoba mi się. Tu jest schowek na narty. Kurwa. Otwieraj się. Jest kondon na narty. Schowek w środku. Chyba nie był nigdy nic używany. Wygląda, jakby był nowiutki. No.